Siemanko, jestem Vertez i witam was w kolejnym odcinku naszego parkura Just Jump. Tak, mówiłem, że polecimy z kolejnym odcinkiem, jak mi mapka zacznie tutaj dobrze działać i tak zaczęła, bo właśnie dostałem w komentarzach od was poradę, żebym grał na wersji 1.8, bo na tej wersji wszystko działa, także mam wersję 1.8, polecimy dalej z parkourem, ja to już założę może hełmik, wziąłem tutaj ze sobą parę koksów, bo ogólnie wiecie, no musiałem mapeczkę, że tak powiem, nadrobić, ale że tutaj po prostu nic nie było do nadrabiania, to po prostu tutaj przyleciałem na game modzie, no nie, <laughs> nadrobione, co nie. Także jesteśmy tutaj na innej wersji, na 1.8 spokojnie, to wszystko działa, także jakbyście grali na tej mapce, to jak najbardziej wersję 1.8 mogę wam polecić. No i co? Zaczynamy najgorsze etapy, tak, widziałem, że trzymaliście kciuki mocno, że dużo łapeczek w górę poszło, także dzięki za wszystkie łapeczki w górę tutaj też możecie zostawić. Pod poprzednim odcinkiem wbiliśmy prawie 5000, także gitarka. I jak widzimy tutaj, patrzcie, dostaję jump boosta na jakąś sekundę od takiego spawnera i musimy sobie tutaj lecieć, jak widać, coraz, coraz wyżej. Tutaj jeszcze jakiś parkour jest na górze i polecieć sobie gdzieś tam na kolejny etap. Także ja już jestem gotowy, możemy cisnąć z kolejnym etapem, dokładnie na mapie Just Jump, czyli po prostu skacz, oh yeah! Dokładnie, czy damy radę? Wszystko zależy od tego, jak mi tutaj skoki będą wychodziły i od tego, czy mi spawnery będą dobrze wchodziły. Dobra, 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 bo już się bałem, że nie doskoczę. Także okej, jesteśmy tutaj. Drabinki to są eleganckie do przejścia. No. Jejciu, za blisko miałem. <laughs> Za blisko miałem ściany. Znaczy ten, jak skakałem, to byłem bardziej przychylony w ścianę i widzieliście, że mi się sprint zbagował. No nic, no nic. Rozgrzewka, rozgrzewka. No w końcu na takim etapie, no łatwo mogło... No łatwo nie będzie, o. I dlatego musiałem sfailować pierwszy skok, drugi skok. To teraz, że tak powiem, do 3 razy sztuka bez żadnego failu przechodzimy. Zobaczycie, bez żadnego failu. Nawet nie ma opcji, że sfailuję. Nie, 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 to nie ma, to po prostu są złe rozpraszacze, które chcą mnie tutaj, wiecie, specjalnie odgonić od myśli, że przejdę tą mapkę, co nie? No, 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 ja się tym nie przejmuję, patrzcie, przechodzimy to. Patrzcie, nadrabiamy, teraz mi się sprint nie zbaguje, nie będę się patrzył w ścianę, to wszystko dobrze pójdzie. Tak będzie, tak będzie, o, widzieliście? Proszę bardzo, tak. Ściana bagująca sprinty mnie zaatakowała, jednak to nie był żaden problem dla mnie. Oh yeah, yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Dobra, tutaj mamy jakiś dłuższy też skok, także rozpędzik! I tutaj, wow, tutaj to naprawdę długi skok będzie. Także to chyba może być najtrudniejsze miejsce na tym etapie. Okej. Woohoo! I poszło, tak jak powiedziałem, do 3 razy sztuka. Polecieliśmy z koksem, tak nagrywam się wszystko. Także bardzo fajnie. Level 92, brutalny. Pamiętasz level 66?
Zupgrade'owałeś tą wersję. No dobra. Taki jesteś upgrade'ator. A, dobra. <laughs> Spacja. <laughs> Co by innego mogło się nie wcisnąć, jak nie spacja, nie? Woohoo, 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 woohoo. Yay! But this is not over yet. Exactly like that. Kurde. Jak tu sfailowałem, no właśnie. Mogę nie doskoczyć, bo tutaj to są skoki typowe na rozpęd. Ha! A jak widać, to ten rozpęd, jak już sfailujecie tutaj jeden skok, to może być, że tak powiem, oj, ciężko tak. Chciałem sobie idealnie wyliczyć, jednak jak to wiadomo, wylicz sobie idealnie, to polecisz za daleko, nie? Hop, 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 hop. Dobra. W sumie nie jest takie złe, byleby tutaj właśnie dobrze się wybić. Fart! To nie był. Kurde. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Skoki na 4, to jest moje piekło. To będzie najtrudniejszy level ze wszystkich na całej mapie dla mnie, bo jak ja mówiłem, nienawidzę. Czemu ja się... What? What? Dobra, nieważne, nieważne. To może być dla mnie najtrudniejszy etap. Tak właśnie. Ja nie wiem, co się stało. W ogóle bez rozpędu tam zacząłem wracać na te skoki na 4 kratki. No tak, bo myślałem, że sfailuję. Widzicie? Najgorsze co sobie pomyśleć, że wam się nie uda. W byle czym na świecie, że wam się nie uda, to raptem zobaczycie, że a jednak by mi się udało. <laughs> La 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 la. Dobra. Okej. Okej. <laughs> Let's do this. God damn it. I spacja oczywiście. Kurde. Halo, skoki na 4 kratki. Ja wolę normalnie poczwórną 180, ale nie skoki na 4 kratki, naprawdę. Hop. O, luju bandyty na ostatnim skoku. Nie, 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 spokojnie, spokojnie. Tu tylko skoki na 4 kratki. To jest najtrudniejszy etap w całej grze, ja wam mówię. Który można <laughs> na raz wykonać, ale jak widać, coś mi nie wchodzi. Pyk, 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 pyk. Dobra. Razem ostatni skok wszedł. Gdybym tutaj chociaż coś takiego... No kuźwa. Widzicie, jak tam mi kurde wyjdzie, to tutaj nie mogę dobrze się wybić. O! Przynajmniej tutaj wróciłem, także parę skoków mamy do przodu. A, jest, dobra. Uhu, uhu, uhu. Dobra, <laughs> elegancko. Dobra. Level 93, momentum.
<laughs> Nie wypowiem się o tym, tak. Nie wypowiem się o tym. Ale dobra, wiem o co chodzi, bo dopiero co mieliśmy taki właśnie etap, który na tym samym polegał. Także spoko loko. Wertezałkę wie, o co chodził tutaj w tym czymś, także spokojnie, jak na wojnie, tu pierdyknie, tam sobie pośmierdzi, tu skoczymy i będzie elegancko jak w rzeźni. Ojej. Nie wiem, co to za rytmy, ale jak widać <laughs> za pierwszym razem. <laughs> 94 etap, okej. Płotki i Iron Barsy. Co mogło być gorszego, nie? Skoki na 4 kratkę. <laughs> Tak właśnie. Pyk, pyk. Nie wiem, po co to jest tutaj. Skoro ja to przeskoczyłem, to nie wiem, po co to jest tam. Co nie? Pyk, pyk. Ho, ho! Mam cię. Pyk. Dobra. Pyk. Dobra. <laughs> Wskoczyłem, ale myślałem, że nie wskoczyłem przez chwilkę i sfailowałem przez to. Ale to nic. To nic. Jeszcze płotków dzisiaj nie miałem, to wiecie. Mała rozgrzeweczka się przyda na później, bo nie wiem, co może być później. W końcu mamy tutaj 100 etapów. Pyk, pyk. Tak właśnie. Pyk. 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 Spoko. Dobra, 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 dobra. Jakoś sobie radzę. Jakoś. Może nie za najlepiej, ale sobie radzę. <laughs> Dobra, czy to są podwójne wszędzie? Tak. To bardzo mnie to cieszy. Wow! One są bardzo blisko siebie. Myślałem, że są dalej, nie? Już chciałem zrobić rozpęd, jak po 4 kratki, no nie? A tutaj... Zapomnij! Bo to są krótkie skoki. <laughs> Tak. Okej, czyli tu będzie wyjście. Spoko. Woohoo! Woohoo! Uuu, Franek, to było na 4. Czekajcie, czemu ja mam tak cicho dźwięk? Aha. Aha. Myślę sobie, co tak cicho, przecież kurde, przecież tego Minecrafta nie ruszam, a zapomniałem, że wersję zmieniałem. I na tej wersji sobie gram często na Vertez Hubie, gdzie otwieram skrzynki i to jest nadzwyczaj głośne to otwieranie skrzynek, tak to mnie denerwuje, że zawsze ściszam prawie do zera. <laughs> Naprawdę. Jak zawsze mam Minecrafta ściszonego, to wiedzcie, że otwierałem sobie skrzyneczki na hubie. To jest pewniak. Dlaczego mam ściszonego Minecrafta? Zawsze. Zawsze i wszędzie.
Pyk. Dobra. Dajemy, dajemy, kurde. Poprzedni etap tak ładnie poszedł. To trzeba ten rozwalić, kurde. Szkoda tylko, że tyle fartownych skoków mi się udało i na po prostu jak zwykle na poczwórnym skoku odpadłem, nie? Typowe. Typowe. Dobra. Okej. Okej. Dobra. Uhu. Dobra. Ha! Gotcha! Jej! Woohoo! Jaj! O nie, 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 panie Fistaszku. O nie, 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 ja tu wyczuwam to właśnie, chociaż nie, kurde. Co, bo się boję, bo tutaj podwójny skok bym wykonał, a nie teraz w tym momencie. Pyk, jest! Woo! Haha! Mam cię! Ha, 95. Drown. Kurde. Etap z wodą. To mi się nie podoba, szczególnie, że dół jest taki odpadnięty, że tak powiem. Także tutaj najprawdopodobniej, no, łatwo nie będzie. Coś tak czuję. Woohoo! Proszę mnie nie topić. Ja wiem, że etap nazywa się topiarka, ale nie topimy, bo po co, co nie? My sobie tu grzecznie, ładnie przechodzimy. Etapy kolejne za nami. Tak. To wcale nie jest trudny parkour, może się tylko wydawać, że jest trudny. Woohoo! Haha! Woohoo! Ty, parówko bez serca, która mnie zrzuciła właśnie na dół. Nie, po prostu. Dobra. Za lekko tam mnie wybiło. Czyli rozumiem, że to też ma jakieś znaczenie tutaj, że to też jest powyliczane. Także okej. Good to know. Good to know. Aj, <laughs> już się bałem, że... Wow, że mnie wywali w kosmos. Okej, dobra. Okej. A, haha. Woohoo. Dobra, tu na szczęście mnie nic nie odpycha. Dobra. Pyk. Wow, ale tutaj za to ciąga! Ohoho. Shi. Shi. Shishi. Takie słowo nowe. Shishi. Gdyby mnie przypadkiem jakaś YouTube'owa wykrywajka przekleństw nie złapała, no to shishi. Shishi. Tak, bardzo nowe, fajne słowo, tak, że tak powiem. <laughs> Halo, co ty się tak rzucasz do tej wody? Co ty myślisz, że na basenie jesteś? Nie, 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 panie. Panie, panie, panie. Fizyko w Minecraft. Nie, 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 to nie basen. Wow, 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 a, e, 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 e. Wait, wait, wait. Stop and wait and don't robić, co ty tutaj robisz, okej? Okay? No. Aha, bo tu jest wyżej, dobra, tam wody nie ma. Dobra, okej, ogarnąłem, o co tutaj biega. Gitara, gitaraśnie, to teraz będę wiedział, to kurde. O. Ja to celuję tam dalej, bo wiecie, patrzę, woda jest wyżej, no nie? To mnie lepiej złapie i nie będzie opcji, że spadnę. A to się okazuje, że to właśnie to mnie failowało. Bo myślałem, tak. Myślę na parkurze czasami. Myśleć czasami nie wypada. <laughs> Tak, szczególnie, że to są takie, powiem, fejkowe parkury, także okej. Woohoo! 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 Super, jakaś karetka jedzie. Pozdrówmy wszyscy karetkę, którą najprawdopodobniej słychać, chociaż nie wiem, czy ją może być słychać, naprawdę nie wiem. Jednak ja ją słyszę. Dobra. Okej. A! Ha! Go under nef! Cokolwiek to oznacza. Dobra, już wiem, co to oznacza. Czekajcie, wait, stop. Stop, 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 stop. Płyń, płyń, płyń wyżej, płyń wyżej. Nie, nie. Prawie sam bym z siebie się wyrąbał. Wiecie, bo to jest dosyć płytka woda, jakby nie patrzeć. Ty! O! Ho, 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 ho. To rozkminiłem dobry taktik na to. Nie! Stop! Teraz byleby tu wytrzymać. Wiem, że się wróciłem właśnie w tym momencie, ale myślałem naprawdę, że fail będzie. Jest, jest, czyli to tak kurde jakiś, nie wiem jaki, jak to jest rozkminione, naprawdę nie wiem. Ale to jest naprawdę... Czy wy widzicie, co tutaj się dzieje? A! Jakie to jest hardkorowe! To jest hardcore! Woo! Dobra, go under! Go under! Go under! Uff, ciężko. Ciężko. Że nie ma żadnego postoju, że tak powiem, nigdzie. Jestem tutaj z powrotem. Łatwo nie było. <laughs> To jest tragedia, <laughs> że tak wam powiem.
Kurde, muszę bardziej, tak powiem, bezpiecznie się wbijać na skoki, które są na jedną kratkę. Bo widzieliście, co się działo przedtem. Po prostu odpadłem. Chyba że są wyżej, to wtedy... Wow, to wtedy spoko, mogę się podbić. One last time! O kurde! Stop. Wow! Jest! Jest! Dobra. Dobrze, dobrze. Kurczę, naprawdę. Najgorsze, co tam było, to po prostu, że z góry zaskakiwałem na wodę, która miała jedną kratkę i to było po prostu za płytko i odpadałem w dół. Także no, jak to ogarnąłem, to widzieliście, poszło. Dobra, etap 96. Cramped. Pokochasz ten etap. Okej, skoro tak mówisz. Skoro tak mówisz, to dobra. Widzę, z tego co widzę, to mamy najgorsze skoki, które mnie ostatnio bardzo, ale to bardzo denerwowały. Czy mi się uda? Co go around this? A, że tu jest 180. Dobra, myślałem, że tutaj coś takiego ciekawego. A skoro tu mamy 180, to dobra. O, ho, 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 to myślę, że nie ma problemu. Dobra. Hej! Gdzie? Aha, dobra, coś takiego. Czyli tak jakby 180, ale dookoła tego bloczku, nie? <laughs> O, hell. O, hell. Ohoho! Ślicznie. Dobra. Ach, kurde. To będzie najgorszy skok. To będzie najgorszy skok tutaj. Jest! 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 Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Tak przestałem mówić, bo stwierdziłem, a zrobię sobie cięcie, to nie? Bo i tak pewnie za pierwszym razem to mnie doskoczę. <laughs> Za pierwszym razem. Także naprawdę super. <laughs> Dobra, rozkminiam sobie dalej. Kurde, halo, dawać mi scyzoryk, dawać mi scyzoryk, wyrywam tą spację na tym odcinku. Póki co spacja działa, nie? <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. O, pchir, co? O, w mordę, na ile to jest? Raz, dwa, trzy. Trzy, muszę przeskoczyć? Okej. Chyba da radę za pierwszym. Dobra, okej, nice. Super. <laughs> Okej. No to nie, czyli up here, czyli tam, dobra. Woohoo! Yes! Idzie w porzo! Idzie w porzo, idzie w porzo! Around this. Okej. Na szczęście to nie jest typowa 180. I drabinka! Jest! <laughs> Haha, mam cię! Dobra. Spacja została przekonana do tego, żeby się klikała i oczywiście kolejny etap za nami. Nice! Dobra, 97 etap. Kling!
I mamy coś takiego super jak drabinki. Jej, wszyscy lubimy drabinki. Oczywiście, wszyscy, bez wyjątku. Nie ma osoby na świecie, która nie lubi parkura na drabinkach. Jej! Także lecimy. Zobaczcie, to jest takie łatwe. Drabinki każdy uwielbia. To jest stan, w którym można wychillować wreszcie po trudnym, nieudanym dniu parkura, nie? Możecie sobie wejść na drabinkę i tak... Ach, to jest nice. <laughs> Once again! Jej! Dobra, okej. To mi się podoba, to mi się podoba. Tak, nie wiem, dlaczego ta drabinka nie chciała mnie puścić za pierwszym razem do siebie, ale za drugim dała się przekonać, nie? Także co najważniejsze, to wyszło. Że co? Że co? Pyk, dobra. Dobra. Nie jest tak źle, tak wam powiem. Jednak to jest sporszy etap. I tutaj może być... Przypał. 4 kratki. Are you kidding me? Uff, mnie tak ręka boli, że to masakra. Tego dzisiejszego parkura. Kurde, a dopiero... To ja jeszcze nawet się nie rozkręciłem. A to już mi ręka mówi, że się przekręciłem. Okej. Jej! Ale to jeszcze nie koniec. Jest! Uhuhu, uhuhu. Uhuhu, uhuhu, la, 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 la. Uhu. Brrr. Dobra, zjadłem jabłuszko. I doskoczę teraz tutaj. Tak właśnie, nie przeskoczę. I wtedy. I tutaj <laughs> też doskoczę. Woohoo! Okej, okej. Tak, to powinno tutaj być. Okej, czyli to jest jakiś skok, który chce mnie strollować, tak? Dobra. Okej. Swoją drogą, co ja rozkminiłem teraz, jak sobie failuję i jak przychodzę na dane miejsce, to sobie jem złote jabłuszko, żeby mi wyszło. I wychodzi, to jest dobre. Co prawda nie sfailowałem, ale to ma mi pomóc, bo mam się tutaj bić. Oh my god, żeby to zadziałało. Uhu! Jest! Dobrze, dobrze. To te jabłuszka jednak już wiem, po co są. Żeby nie failować. Oh yeah! Po to one są. <laughs> Dobra, ile to jest? Dobra, okej, okej. Damn it! <laughs> Nie. Nie. Znowu tyle nadrabiania, god damn it.
<laughs> Mam już dosyć tego miejsca. Naprawdę, mam go dosyć, mam go dosyć. Nie wiem, co tu się wyprawia. Albo spacja, albo sraczka. O, właśnie. Znaczy, sraczki nie było, nie żeby... <laughs> Tak po prostu sobie powiedziałem. Głupie, ale na szczęście mi się udało tu już wskoczyć. Po nie wiem którym razie. Uff. Ja chcę już stąd wyjść. Naprawdę chcę już stąd <laughs> wyjść. I się bardzo ucieszę, jak stąd wyjdę. Jest! Uff. Wreszcie! Wreszcie tamten etap za nami. Uff, level 98. Perfekcjonist. Perfekto. Dobra. Coś wyczuwam, że teraz spacja będzie moim największym rywalem. Póki co na dwa faile z tego etapu to właśnie spacja. Także jasna sprawa, jasny kicz. Spacjo. Rozwalę cię. Tylko znajdę sobie inną klawiaturę zastępczą. <laughs> Normalnie aż nagram filmik, jak rozwalam spację. A, to będzie piękny filmik. No, normalnie. Normalnie. Będzie tyle z tej spacji. To ta spacja, która przeszkadzała w parkurach, nie? Została zniszczona. <laughs> Po serii failowania przez nią. <laughs> Tak będzie. Dobra. Ciekaw jestem, czy to da się wykonać bez double jumpa. Tak, da się, dobra. Trzeba naprawdę elegancko się wybić. Okej. Drabinka. Jakby mało było mi drabinek przez ostatni etap. <laughs> Przez ostatni długi etap, naprawdę. Powinienem już to normalnie odcinek skończyć, ale tak myślę, ile ja z tego wytnę, to jeszcze sobie ten etap dałem dodatkowo, nie? Naprawdę nie wiem, ile zostanie wycięte. O, to jest spacja. Widzę skoki z tym. <laughs> Z sufitem. Nice. Dobra. Pyk. Okej. Pyk, pyk. Ta spacja się na mnie mści. Przy ostatnich skokach zazwyczaj nie wchodzi. Przecież to był wygrany skok. To był wygrany skok. Naprawdę to był wygrany skok. Po czym ja trzymam wciśniętą spację, ja jestem na ziemi niewybity. Jest! Haha! <laughs> Wystraszyłem ją i poszło. No. Także ten etap w porównaniu do etapu drabinkowego był o wiele, wiele
Wiele, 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 wiele.
prostszy, tak. Bo przeszedłem go naprawdę <laughs> bardzo szybko.
Uff, dobra. Naprawdę, już mi ręka odpada. Checkpoint! Uuu. Nie wiem, czy się cieszyć, czy nie, ale naprawdę masakra. Co tu jest? Wszystko, co muszę powiedzieć, czekaj. All I have to say is that you do not know the true meaning of rage until you play this level. O, czyli będę się rage'ował. Spoko, jakby mi spacji było za mało. Level setny nie jest taki challenging, dobra, nie jest taki trudny, nie jest taki wymagający, cokolwiek, jak ten najtrudniejszy level na mapie. U! Patrz w górę. <laughs> Tak myślałem, ktoś mi napisał, zobaczysz level 99, nie? A, spoko, takie parkoury już przechodziłem. Na jeden odcinek. <laughs> Na jeden odcinek. Czekajcie, tu widzę, że jest ściana 0 metrów, tak? 0, 25, 50, 75, 100, 125, 150. Co tam jest? Ja tu przejdę chwilę, moment. Ale to już nie dzisiaj, także ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie. Już ściągnę tutaj hełmik. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Do następnego, na razie i cześć. Hej, hej!